Witam.
Witam Państwa. <clears throat> Witam Państwa. Przepraszam, bardzo serdecznie, ja się nazywam Antoś Orłoś, a w dzisiejszym odcinku będzie między innymi Karol Nawrocki, jego marketing papieża po Polaku, czyli prezydent na sterydach wychodzący do ludzi, nie tylko na ustawkach. Jarosław Kaczyński grozi, że wkrótce wróci do władzy i pozamyka wszystkie śmieci po więzieniach. Afera K P O i mój ulubiony klub, który dostał znacznie więcej od na przykład szpitala onkologicznego. Poseł koalicji, który popełnił niemalże kardynalny błąd. I jakiś tam złoczyńca, który kręcił naturalnego turbana do dołków na polu golfowym, w sensie, że się wypróżniał. No i robił to przez dziesięć lat. Będzie wiele, wiele więcej, ale nim zaczniemy, chciałbym Państwu tylko wspomnieć, że jeżeli lubicie kanał Witam, lubicie się pośmiać i nie dowiedzieć się absolutnie niczego o świecie, to zachęcam Was do wsparcia kanału poprzez platformę Tipply. Chwilowo, mam nadzieję, że chwilowo jest bardzo ciężko, a ja nie zamierzam się tu jakoś bardzo zmieniać pod algorytm, bo musiałbym mówić o rzeczach, które mnie nie interesują i zupełnie nie bawią i to jeszcze w sposób zupełnie dla mojej głowy nieakceptowalny. Także i póki co ja się nie będę zmieniać i będę robił wszystko, aby Was dalej bawić, a Wy, jeżeli macie ochotę wesprzeć kanał, to bardzo zachęcam. Link do wsparcia jest w opisie odcinka. Zaczynamy! Pan prezydent Karolak swoją przygodę jako przewodnik narodu rozpoczął już w nowej bestii, czyli wymienił dudowego Maybacha na szok i niedowierzanie. No, w czym może się przemieszczać typowy Seba? Otóż oczywiście wymienił na B M K. No i generalnie śmierdzi nią tak, jak to młode byczki śmierdzą właśnie tymi samochodami. Trochę też zżyna od Trumpa. Generalnie ma wypadać na turbokozaka. A jak mówi stare polskie porzekadło, na turbokozaka najłatwiej wypaść w niemieckim automobilu. Co ciekawe, dotychczas nasz prezydent nie jeździł bawarskim calzone, a wybączał się, zgodnie z jego ostatnim oświadczeniem majątkowym, w skład jego mienia ruchomego wchodził zwykły Opel Insignia. No ale teraz wozi się pierdzikiem za prawie dwa miliony złotych. No i tak turla się ten nasz prezydent Bemusią po swoim, że tak powiem, nowym kwadracie. A to coś pokrzyczy na żołnierzy, a to sobie skoczy na meczyk. A to się pobawi w papieża i pomacha ludziom z okna w żonobijce, czyli takie koszulce bez rękawów, a przecież ręce ma. Generalnie Karolak jest bardzo do ludzi. Już jadąc Bemusią na mszę w intencji swojej prezydentury, kazał zatrzymać całą kolumnę Zygmunta. Pojazdów oczywiście, no. Ludzie kochane, jakiego Zygmunta, o czym wy myślicie? I wyszedł do ludzi, porozmawiać z obywatelami, skroić kilku frajerów. No musiało mu być ciężko, bo to zdaje się, że było na wysokości stadionu Legii. To pewnie go tam swędziało, żeby komuś nie zrobić z dupy garażu, ale nie. On wyszedł do ludzi pogadać. Na pewno właśnie to będzie tym, za co jego wyborcy pokochają go jeszcze bardziej, bo nie dość, że umie przywalić, jak trzeba to krzyknie, to jeszcze do ludzi wychodzi. Marketing nie papieża Polaka, tylko papieża po Polaku. Kto ma wiedzieć, ten wie. Czy to wszystko to była najzwyklejsza w świecie ustawka?
Chuj bi. To będzie chyba mój nowy ulubiony krawat. Jakby Koalicja Obywatelska miała za mało problemów, to ze wszystkich historii, które się nie wydarzyły, ta się właśnie akurat niestety wydarzyła. Ale po kolei, szanowni państwo, jeden z większych asów Koalicji Obywatelskiej, nawet bym powiedział jeden z potężniejszych kołtunów w całym Sejmie, konkurujący może jedynie z posłem Kowalskim i Suskim, pan poseł Marcin Józefaciuk w memosferze, zwany wokalistą Linkin Park, dokonał rzeczy niemalże niemożliwej, a jednak pan poseł, prawda, wziął i dokonał. Bo jak inaczej wytłumaczyć, że ze wszystkich ludzi na świecie, którzy mają coś do powiedzenia na temat dzieci i ich ochrony, wynalazł akurat człowieka, który te dzieci krzywdził. Otóż na prowadzonym przez posła Józefaciuka posiedzeniu Parlamentarnego Zespołu do Spraw Ochrony Dzieci w procesie rozstania rodziców wypowiadał się mężczyzna skazany prawomocnie za intymne krzywdzenie dzieci. Mężczyzna ten widnieje również w publicznym rejestrze takich właśnie osób, a przedstawia się jako alienowy rodzic. Pozdrawiam, algorytm. Mówił między innymi o swoich trudnościach w płaceniu alimentów na rzecz swojej ofiary w czasie, gdy siedział w pierdlu. No faktycznie mogło to być akurat dosyć utrudnione. W związku z tym uczestnicy spotkania złożyli zawiadomienie do Sejmowej Komisji Etyki, gdyż no, nikt ich nie poinformował, że na tym spotkaniu będzie taka właśnie osoba i to w roli, że tak powiem, specjalisty. Okazuje się, że przed samym zdarzeniem o przeszłości chłopa nie wiedział też nic pan poseł. Broni się on jednak, że z prawnego punktu widzenia nie zrobił nic złego, że pan specjalista był aktywnym uczestnikiem tego posiedzenia zgodnie z procedurami sejmowymi, ale niezgodnie z moralnością pana posła. I gdyby wiedział, to by go oczywiście nigdy nie zaprosił. Jak rozumiem, zaprosili pana, który siedział w pierdlu, bo jest zaznajomiony z tematem problemów płacenia alimentów w czasie, gdy się siedzi w pierdlu. Cicho tam! Problem w tym, że nikt nie sprawdził, za co siedział w pierdlu i jak rozumiem, procedury nie przewidują, aby sprawdzać, za co skazany, który będzie się wypowiadał w ramach komisji sejmowej, został skazany. Albo czy w ogóle został skazany. W, tym, w związku z tym poseł Józefaciuk zapowiedział, że podejmie walkę o zmiany we wspomnianej luce prawnej, przez którą doszło do wspomnianej sytuacji. No i bardzo dobrze. Ma on przesłać do marszałka Sejmu Szymona Hołowni sugestie zmian, które pozwolą uregulować pracę zespołów parlamentarnych. Do tego czasu został zawieszony w prawach członka klubu Koalicji Obywatelskiej. No ale musicie Państwo przyznać, że znaleźć akurat takiego specjalistę to też trzeba umieć. W obronę pana posła wziął Krzysztof Bosak, który napisał, że warto zauważyć, że poseł Józefaciuk jest bardzo pracowity i bywa odważny, co w Sejmie sytuuje go w mniejszości.
Jarosław Kaczyński, łupieżca z Żoliborza, nasz ukochany bąbel, któremu pół Polski skubie łupież, zagroził, że wkrótce wróci do władzy. Jak co miesiąc w trakcie miesięcznicy, stąd nazwa, upamiętniającej pod schodami donikąd dochodzenie do prawdy, przemawiał właśnie nasz brylant na dwóch człapach Jarosław Kaczyński. Jak co miesiąc coś tam piptorił, trochę o Tusku, trochę o Lechu, o dochodzeniu do prawdy. Jak się nie ma baby czy chłopa, to wiadomo, jakoś sobie człowiek musi radzić. Po czym grupę ludzi, która z jakiegoś powodu jak co miesiąc go zagłuszała, nazwał śmieciami. Kto kogo przezywa, ten sam się tak nazywa. Śmieciami, które wkrótce wylądują w więzieniach. Choć prawdę mówiąc, gdyby prezydentko odrobinę interesowało się prawem, to by wiedziało, że śmieci się segreguje i wyrzuca do śmieci, a nie do, prawda, pierdla. Ale dlaczego właściwie oni mają tam wszyscy wylądować? Jest pytanie, szanowni państwo, jest odpowiedź. Bo Bubuś wkrótce wróci do władzy i tego właśnie się według niego wszyscy obawiają, albo przynajmniej powinni. Cicho tam!
Tego się tak panicznie boją. I te śmieci, które tu stoją, nie mówię, nie mówię oczywiście o tych, którzy nas wspierają, ale tego boją się także i ci, którzy dzisiaj siedzą w rządowych urzędach. Ci, o których dzisiaj wszyscy w Polsce mówią jednym słowem. K P O, Koryto Platformy Obywatelskiej. To jest prawda o tych rządach i z tym musimy skończyć.
Ciekawe, za co, szanowni państwo, pan Kaczyński chciałby tych ludzi wsadzać do więzienia? Czy za niegodziwe wybuczanie najwyższego naczelnika? No i jest to podstawowe prawo obywatela, czyli prawo do demonstracji, do zgromadzeń, które wynika z konstytucji. Bardzo dobrze, że Bąbel regularnie przypomina, jak wyglądały rządy PiS i ich podejście do prawa, ale przypominam też, że Jarosław Kaczyński już od jakiegoś czasu regularnie wspomina o tym, że planuje po dorwaniu się do koryta zmienić konstytucję. Może znajdzie się tam więc zapis o niegodnym odnoszeniu się do najniższego naczelnika. A dlaczego? No, jak powiedzą złośliwi, dyktatura akurat nie potrzebuje powodów. Szanowni Państwo, jest afera. Otóż Koalicja Obywatelska szła po władzę z nośnymi hasłami o uwolnieniu środków z Krajowego Planu Odbudowy, czyli K P O. Co to takiego K P O? Plan, dzięki któremu Polska i inne kraje Unii Europejskiej mogły korzystać ze specjalnych funduszy unijnych przyznanych firmom w związku z tą aferą z nietoperzem z Chin. Pieniądze miały służyć przede wszystkim szerokiej transformacji energetycznej i infrastrukturalnej. Cholernie trudne słowo. Teraz jednak okazało się, że niektóre środki zostały przyznane na jakieś kompletne bzdury, typu jachty, czy sauny, czy wirtualne strzelnice. E, e, pieniądze z kolei nie zostały na przykład przyznane szpitalowi onkologicznemu w Bydgoszczy. Być może przyznający uznali, że choroba to żadna innowacja czy luksus, więc nie ma co. E, okazuje się, że szpital spełnił kryteria jedynie w trzydziestu ośmiu punktach i zabrakło mu dosłownie jednego punktu, aby pieniądze otrzymać. No ale komu potrzebne szpitale?
Nie zabrakło za to żadnego punktu klubowi dla swingersów spod Częstochowy, który otrzymał ponad czterysta czterdzieści trzy tysiące złotych. Co to jest klub dla swingersów? To takie miejsce, które wbrew nazwie nie ma nic wspólnego z jazzem. No po prostu wszyscy ze sobą uprawiają tureckie śmigło, się trąbią i wymieniają partnerami. Także jakieś tam instrumenty są dęte, ale de facto nie jest to, prawda, jazz. O tak, e, Państwu wytłumaczę Ordo Iuris. Kojarzymy? No to chyba najbardziej znany w Polsce klub dla swingersów. Pamiętamy, który kolega, którego tam żonę pod wiertarę wziął. E, właściciel klubu spod Częstochowy broni się jednak, że wszystko było zgodnie z procedurami, że zdywersyfikował swój biznes, kupując maszynę do działalności metalurgicznej. I to nie chodzi o taką maszynę, jak sobie część z Was bardziej uroczo sprośna wyobraża, a maszynę wykorzystywaną przy obróbce metalu, czyli miała to być odnoga jego firmy, czyli dywersyfikacja biznesu. Trudne słowo, ni cholery nie wiem co oznacza. E, czyli jak trzepak z kolegą żony się nie opłaci finansowo, to chłop zacznie kroić blachę, no i a nuż widelec zostanie milionerem. No w każdym razie właściciel lokalu twierdzi, że wydał pieniądze zgodnie z ideą programu i zaprosił osobiście Donalda Tuska, aby przyszedł i, prawda, skontrolował, czy wszystko ok. Już widzę, jak tam Donek ze swoją niemiecką precyzją kontroluje towarzystwo. Historia. Skandal, proszę Państwa, to nie jest news dla każdego, więc co delikatniejszych uprasza się o wyłączenie tego filmu teraz. Złoczyńca przez lata wyciskał swojego wafla do dołków na polu golfowym Stavanger w Norwegii. Ten niecny proceder trwał od, uwaga, dwa tysiące piątego do dwa tysiące piętnastego roku. Wyobraźcie sobie, ile razy ten tajemniczy Don Papieżak obalał uzurpatora nad dołkiem na polu golfowym. Sprawą żyła cała Norwegia. Ludzie się zastanawiali, kim jest ten tajemniczy zwyrodnialec i dlaczego dokonuje pocałunku dementora akurat nad dołkami na polu golfowym, na którym bogaci panowie po pięćdziesiątce po prostu chcą miło spędzić czas na rozmowach o tym, jak to warto było sprzedać trzecie dziecko, żeby kupić nowego Meleksa. W każdym razie W każdym razie ktoś im tę idyllę sabotował, wodując uboty po dołkach. Co wiemy o tym łobuzie, szanowni państwo? Strażnik pola golfowego Kenneth Tenfjord podaje, że osoba ta była prawdopodobnie mężczyzną, ponieważ jak to ujął, jego bobsleje, znaczy ja powiedziałem bobsleje, jego bobsleje były zbyt duże, więc musiały pochodzić od kobiety. I tu małe sprostowanie. Pracowałem osiem lat w gastronomii. Ja wiem, co kobiety potrafią wyczyniać w damskiej toalecie. Raz widziałem nawet bizona na suficie, także te teorie o tym, że to musiał być mężczyzna ze względu na wielkość, wsadziłbym między bajki. To co jeszcze wiemy o sprawcy? To, że wybierał zawsze te same dołki i działał tylko w dni robocze. Klub podejrzewał, że ten seryjny kupiarz albo nie znosił golfa, albo może to być dziwaczna forma fetyszu, bądź osoba z problemami psychicznymi. Wiadomo też, że sprawca przyjeżdżał na miejsce zbrodni na rowerze, natomiast ślad zawsze w pewnym momencie się urywał. Aby powstrzymać barambolarza, klub golfowy zamontował nawet kamery, czujniki ruchu i potężne reflektory, aby oświetlały pole w nocy. I tu najciekawsza część historii, szanowni państwo. Otóż bandzior tak bardzo chciał walić dwójkę do dołków, że uwaga, zdemontował w nocy te reflektory, po czym udał się w spokoju <laughs> na konklawę do ulubionego dołka.
Jak to zrobił niezauważony? Czemu kamery nie nagrywały reflektorów? Dlaczego czujniki ruchu ustawione po okolicznych krzakach nikogo nie nagrały? Jak można zrobić dwójkę bez jedynki? I z jakiego powodu ktoś tak bardzo chciał po prostu walnąć kupsztyla akurat do tych dołków? To już zawsze pozostanie tajemnicą, a Państwo właśnie wysłuchali ponad minuty gadania o kupie na polu golfowym, z której koniec końców nic nie wynika, bo nikogo nigdy nie złapano, a policja nie ma nawet listy podejrzanych. Gratuluję. Afera po koncercie białoruskiego rapera na Stadionie Narodowym. Białoruskiego rapera, który można śmiało powiedzieć wśród Polaków jest anonimowy, natomiast dla Białorusinów i Ukraińców jest gwiazdą pokroju Dody do kwadratu, czyli powiedzmy, gdyby Roxana Węgiel miała dziecko z, nie daj Boże, Piotrem Kupichą, no to właśnie wyszedłby z tego taki białoruski raper. Nie wiem, co właśnie powiedziałem, to w ogóle nie miało żadnego sensu. No znany białoruski raper, no co ja wam będę tłumaczył. Zapełnił Stadion Narodowy Ukraińcami i Białorusinami, którzy tam, krótko mówiąc, narobili gnoju. Dla wielu prawicowych komentujących już sam fakt, że Białorusin występuje na polskim Stadionie Narodowym i że go zapełnia, jest nie do przyjęcia. Nie przeszkadzają im amerykańskie, brytyjskie, a nawet o zgroza polskie gwiazdy, które co chwila tam występują, ale Białorusin był już nie do przyjęcia, co dla mnie akurat nie jest zrozumiałe, ale no ja nie muszę wszystkich rozumieć. Jednak nie sam fakt, że wystąpił tam akurat Białorusin, był najbardziej skandaliczny dla niektórych, dla mnie też. A to, co zrobiła część jego fanów. Ludzie masowo zaczęli wbiegać z trybun na płytę stadionu, przepychać i bić się z ochroną, zażywali substancje jakieś tam nielegalne. Odpalali race, co akurat jest ostatnio dość popularne nawet wśród najwyższych przedstawicieli polskich władz. Fani rapera zaczęli tańcować też z banderowskimi flagami. No generalnie masakra. Dla większości Polaków jest to oczywiste i słusznie, że do tego typu trzody nie powinno dochodzić w ogóle, a tym bardziej na Stadionie Narodowym. Zaś paradowanie z banderowskimi symbolami jest po prostu głupie i moralnie obleśne, a do tego paradowanie z nimi w Polsce grozi łomotem albo od policji, albo od sebiksów. Podczas wydarzenia policja zatrzymała sto dziewięć osób, pięćdziesiąt osób zostało ukaranych mandatami na łączną kwotę jedenastu tysięcy czterystu pięćdziesięciu złotych, a Donald Tusk poinformował, że sześćdziesiąt trzy osoby zostaną z Polski deportowane, także sądy zadziałały wyjątkowo błyskawicznie. No i to chyba było najlepsze rozwiązanie, żeby troszeczkę uspokoić nastroje. Fajnie by było, jakbyśmy jednak nie robili ze siedemdziesięciu tysięcy fanów rapera jakiegoś motłochu, bo zatrzymanych było stosunkowo niewielu, choć nie powinno być żadnego. Znaczy było ich dużo, ale niewielu jak na siedemdziesiąt tysięcy. Mężczyzna paradujący z flagą U P A przeprosił Polaków za swoje zachowanie. No i pytanie do Państwa, czy przeprosiny przyjęte?
Flaga, którą trzymałem, była dla mnie symbolem wsparcia dla Ukraińców. Nie miałem nic wspólnego z propagandą jak, jakiegokolwiek reżimu. Chciałem tylko przypomnieć o rosyjskiej agresji I wesprzeć naszych żołnierzy. Jeśli ktoś poczuł, że e, urażenie, przepraszam szczerze. Jestem, ja jestem wdzięczny wszystkim Polakom, którzy dopomagali Ukraińcom i dopomagają teraz також допомагають.
Dziś zachęcę Państwa do wsparcia pana Ireneusza Błaszczyka, który osiemnastego lipca ubiegłego roku, będąc w trasie jako zawodowy kierowca, doznał rozległego zawału serca. Od tamtego czasu nie porusza się samodzielnie i nie mówi. Jakiś czas temu nastąpił przełom, bo zaczął samodzielnie oddychać, ale przed panem Ireneuszem jeszcze długa droga, długa i droga rehabilitacja. Jeżeli tylko macie Państwo taką możliwość i chęci, no oczywiście, to zachęcam do wsparcia pana Ireneusza i jego rodziny. Link do zbiórki zostawiam jak zwykle w opisie odcinka. I to już wszystko na dzisiaj. Bardzo Państwu dziękuję za obejrzenie do końca. Dziękuję za każdy komentarz i łapkę w górę. A teraz już nie witam, a żegnam Państwa bardzo serdecznie.